Dobra, jedziemy sobie wywalić auto w kosmos.
No.
No.
No, jedziemy, jedziemy.
No dobrze.
Cholera, to już kamień!
Kurde, jak ty jedziesz, no.
Nie dalej.
Jo. Dobra, poczekaj, bo ja muszę coś...
No. Dobra, kata katapulta. Lecimy. O cholera.
O, umarłem.
O!
Co się stało?
O kurde, pana mojego streama. A nie, ja nie mam streama. Brutalny wypadek. Śmierć na miejscu. Ja nie żyję. A ja jednak żyję.
<laughs>
No.
No.
<laughs>